A dzisiaj miałem naprawdę niesamowite przeżycie. Mogłem zobaczyć, e, e, zobaczyć e, jak, e, jak najlepsi kierowcy świata na, na W R C jadą po, po bardzo słynnym e, odcinku Col de, Col de Turini i też e, zobaczyć ich możliwości, też e, powiedzmy z jakimi, e, z jakimi prędkościami jeżdżą i było to coś naprawdę wspaniałego zobaczyć to wszystko z bliska. Myślę, że w tenisie, jak e, podczas, e, podczas gry w tenisa <laughs> najgorsze, co może się wydarzyć, jest, e, jest dostanie piłką tenisową. Tutaj to będąc tak blisko akcji, widząc e, jeden zakręt, który jest e, w pełni, w pełni asfaltem, a drugi z kolei <laughs> przeradza się w lód, e, jest naprawdę niesamowite widzieć ich refleks, też e, jak, e, jak oni jeżdżą, pokonują te zakrę-, zakręty, korygują też e, auto podczas nich, jest to coś wspaniałego. Myślę, że jeżeli chodzi o, o to, co może się troszeczkę przełożyć e, z, z tenisu, z tenisa na rajdy, no to oczywiście re-, w jakim stopniu refleks, oczywiście konsekwencje w rajdach są, są, są większe niż w tenisie i, i koncentracja, żeby tak naprawdę w tenisie jest trochę inny rodzaj koncentracji, ponieważ po punkcie jest chwila na zresetowanie się, e, przygotowanie do kolejnego punktu, a tutaj z kolei cały czas trzeba być, e, w pełni s-, sfokusowanym przez cały, przez cały jeden odcinek. Miałem przyjemność poznać, poznać Thierry'ego Neuville'a, także niesamowicie się ucieszyłem z tego, że, że wygrał Mistrzostwo Świata w zeszłym roku. Organizował też event na, na crosskartach, na który byłem, byłem zaproszony, więc, e, no jest to naprawdę wspaniała, wspaniała osoba i, i fantastycznie też było móc, e, móc dzisiaj podziwiać go z bliska.